Nasza polska tożsamość jest ściśle oparta nie tylko na języku, na naszej kulturze, ale także na naszej wierze. A tą podstawą naszej tożsamości jest rodzina. I dzisiaj manifestujemy w obronie życia, w obronie rodziny, w obronie polskości, bo tak to do tego się sprowadza.
No i wspieramy ogólnie to, żeby nasze dzieci kiedyś, jak Bóg da, jak będziemy je mieli, żeby rozwijały się w dobrym środowisku katolickim i żeby były szczęśliwe po prostu.
Tak. Ja jestem z rodziny wielodzietnej i też chcę, żeby moje rodzeństwo młodsze rozwijało się w takim kraju, które będzie je akceptować i promować dobre wartości dla nich.
Prawdziwa rodzina to mama, tata, kochająca się mama, tata, kochające się dzieci, że prawdziwe życie jest święte, jest od poczęcia i nikt nie powinien na życie podnosić ręki, na prawdziwe wartości. I w takim właśnie